Siemaneczko, witam was w kolejnym vlogu, mordeczki. Dzisiaj znowu jesteśmy na usłudze wożenia obornika. Jesteśmy dzisiaj u znajomego chłopaków kołackich, Marka i Michała. Nie wiem, może będziecie kojarzyć tego Zetora, co ładuje gnój, bo jednego roku u nas woził kukurydzę w ekipie u Michała i Marka. To zobaczcie, jakie ładne, ładne ma bydełko. Aż się chce patrzeć na to, nie? Mówi, że mają dobry rok. A gdzie jeszcze, kurde, do odstawy, nie? Niektóre sztuki myślę gdzieś około 500 z kawałkiem będą miały już. No i robota idzie. Ładujemy sobie czwarty rozrzutnik. Czwarty czy piąty, już teraz nie wiem dokładnie. Zetor Fortera 120 HSX. Robotę robi. Gospodarz zadowolony. Ma go 10 lat. Tutaj w stodole ma młodzież. Idziemy zobaczyć tutaj cielaczki, bo mówił, że ma takie fajne dosyć źródło. Tu ma całą młodzież. Fajne sztuki, fajne, powiem wam. Mieszańce, nie żadne tam typowe 100% rasy. Mieszańce rosną lepiej. Sam wiem, sam po sobie. Jak się rozmawia z rolnikami, to mówią, że mieszańce mają lepsze przyrosty. Widzicie, fajnie robota idzie. Jedną kubkę za chwilę kończymy. Tam ma jeszcze gospodarz na płycie. Z płyty będę jeszcze woził. Ten obornik teraz tutaj ładuję, to wyrzucę właśnie sobie z tego wybiegu. Nie powiem wam, jest taki dosyć niezbytnio przerobiony. Dwa razy mi się sprzęgło załączyło w trakcie wyrzucania obornika, bo przyszła jakaś większa kupa i sprzęgło już na wałku zaczęło sobie klekotać. Ale oczywiście można sobie posłup cofnąć, troszkę zmniejszyć dawkowanie obornika.
Półbieg niżej i też robota idzie. Trzeba jakoś sobie radzić. Nic, trzeba buciki wytrzepać. Ładnie. W kabinie czyściutko to podstawa. Kabina to, jak to się mówi, drugi dom. Sezon kukurydziany się już skończył. Dobre 3 tygodnie zapierdzielu i to ostrego. W dzień, w dzień. Trochę tych hektarów położyliśmy. I teraz mówię, no tak. Nieraz się trafi dzień, że wożę obornik cały dzień, nieraz tam pół dnia. Ale nie, że tak codziennie, no tam 2-3 dni w tygodniu się nieraz trafią. Wiadomo, dzisiaj już mamy któryś, wam mówię, 28 października. To jeszcze tam się zapisują do chłopaków grafik, tam niektórzy do wożenia obornika. A jak mam czas, to wiadomo, lecę sobie podziałać w tej akcji, coś tam nagrać. Zawsze jakieś tam nowe doświadczenie jest. No i co tutaj, gospodarz? Pozdrawiamy gospodarzy tutaj, że nam pozwolił nagrywać vloga. I to gospodarz ładnie zaraz sobie doładuje do pełna i lecimy sobie na pole rozwieźć i widzimy się na polu, mordeczki. I teraz oczywiście zapraszam Was na sklep internetowy Zenox. Powiem Wam, że teraz jest dosyć duża zniżka na halogeny LEDowe, na lampy robocze, więc zapraszam Was na ich stronę. Też macie kod rabatowy na nazwę Niemen Team, więc tam jakaś tam zniżka Wam wpadnie, jak wpiszecie sobie ten kod rabatowy. Zaraz się zacznie taki sezon martwy od pracy, to możecie sobie tam remontować maszyny, udoskonalać jakieś tam lampy, inne tam części. Dobra, lecimy sobie na pole. Pogoda się dosyć ładna zrobiła. Praktycznie teraz co noc u nas są dosyć mocne mgły. Rano jak jechałem tutaj o 9 zacząłem tutaj, to przed 9 jeszcze była dosyć mocna mgła, że samochody na asfalcie jeszcze jechały z zapalonymi lampami przeciwmglonymi. Tutaj oczywiście sobie wyjeżdżam tylko przez drogę prosto na pole. Z boku jest przy polu droga, ale nie będziemy jeździć po drodze, żeby niepotrzebnego błota naciągnąć albo niepotrzebnego tam obornika i robić gospodarzowi niepotrzebną robotę, żeby potem musiał sprzątać tą drogę. I nie daj Boże się pokłócić jeszcze ze sąsiadami, że komuś tam się samochód ubrudził, nie daj Boże, ktoś poślizg wpadnie i niepotrzebne kłopoty.
Za chwilę jesteśmy na polu. Pole dosyć długie jest. Powiem wam, że lekka góreczka jest gdzieś coś i jak jest taki udeptany z takiego wybiegu, jak Janek tutaj właśnie wyrzucał. Czekamy sobie, bo widzę, że z tyłu samochód jedzie, a tutaj przez drogę zaraz przejeżdżam znowu. Dosyć mocno ubity ten gnój jest. To pod lekka góreczka czy coś, to zaraz muszę sobie zwalniać pół bieg niżej, bo ma robotę targać, powiem wam. Ciągnąć i merdać z tyłu dupką. Witam. Nie znam gościa, ale rękę podniósł, to ja też podniosę. No i tutaj też sobie przez drogę przejeżdżamy. Prosto na pole, na którym wodzimy. I dzida. Pole oczywiście tutaj gospodarz szykuje pod kukurydzę na przyszły rok. Miał tutaj posianą gorczycę na poplon. Dosyć, dosyć duża porosła. Ma stalerzowane, teraz właśnie wali na to obornik dosyć grubo, zobaczycie, zaraz wam pokażę. Bo tutaj gospodarz też nie żałuje obornika. I tak samo mówił, że to co nagnoi teraz na jesieni zaora, resztę na wiosnę dognoi i kukurydza jest cacuś. No tym bardziej, że bazuje głównie na bydle, no to woli sobie właśnie zagnoić dobrze to pole, a wiadomo, w tych czasach, w dzisiejszych czasach, przy cenach nawozu, to obornik jest towarem deficytowym i bardzo potrzebnym, a więc kto ma hodowlę, to ma wygrane, nie? No i mordy, rozwalamy już ten obornik. Zobaczcie, jaki tutaj dywan leży. Praktycznie nie ma widać ziemi. Tak jak mówiłem, gorczyca stalerzowana, obornik. Praktycznie dywan leży, że jest bajka. Powiem wam, że muszę jeździć sobie troszkę wolniej na większych obrotach, bo kurde, tak jak mówiłem, troszkę bardziej zleżały gnój wejdzie, to zaraz sprzęgło się odzywa. Więc sobie teraz jeżdżę na B3, 7, 7, 7,5 na godzinę i w zupełności starczy. A jak grubo idzie, to moment. Moment, rozrzutnik jest pusty. Słoneczko wyszło, robi się ciepło. Trzeba będzie zaraz bluzę zwalić. Ładnie, bo tu z tyłu para idzie. Następnym rozrzutnikiem wezmę sobie kamerę na głowę. Będziecie widzieć to trochę lepiej, bo teraz mam kamerę w ręku.
No i mordeczki u nas tak na gospodarstwie. Wczoraj złożyliśmy fertka. Kto dobrze obserwuje mnie na Instagramie czy na Facebooku, że robiliśmy remont, bo niestety, no na poprzednim filmie widzieliście, mówiłem wam co się tam popsuło. Warunki niesprzyjające i nikt nie widział, że był wąż pęknięty i ranty na tulejach się takie zrobiły, że paznokcie szło zahaczyć. No i niestety trzeba było wymieniać tłoki, tuleje, pierścienie. No ale już jest zrobiony i robi robotę dalej. Teraz jesteśmy w trakcie szukania pługa. Włączymy sobie posuw. Zrobimy sobie pętelkę ładnie, zawiniemy i lecimy sobie z powrotem w drugą stronę. Tutaj jest takie bagienko. Z tamtej strony już mam, tu mam już z tej strony to krótkie tak dowiezione. Teraz walę sobie ten koniec i tutaj będę już sobie wzdłuż jeździł. Całe bagno będę omijał. I luks, robota. Co ja to będę dużo gadał, nie? I oczywiście teraz na nawrocie sobie przyspieszam, teraz półbieg niżej. Takim jak zawsze wożę. Załączam sobie posuw i lecimy z tematem. Zobaczcie, ile tego leży. Tak jak mówiłem, w tych czasach, jeśli chodzi o ceny nawozu, kto ma bydło, kto ma tam trzodę, to ma wygrane. Obornik to jest pół sukcesu w ogóle. Jak są takie ceny nawozów. Już mamy bliżej końca. Też tak do końca nie chcę wyrzucać sobie z tego rozrzutnika, zawsze na końcu sobie przywałka troszkę zostawię. Że jak oczywiście mi narzuci następnego, przyjeżdżam na pole, nie muszę czekać, żeby posuw doszedł do wałków. Włączam posuw i od razu obornik idzie na wałki. Dobra, zwolnimy sobie. Włączę sobie posuw. Wałeczki jeszcze niech tam te resztki powyrzucają. Wałek odbioru mocy wyłączamy, klapę zamykamy. Lecimy. Chłopaki jeszcze chcą sobie tutaj do tego rozrzutnika dorobić gilotynę. Z tego co wiem, to Michał mówił, że już ma kupione siłowniki, kwestia blachy i jakieś tam prowadnic do blachy, żeby ładnie to działało wszystko. Dobra, lecimy sobie ładować następnego.
No i mordy, jestem już na gospodarstwie. Gospodarz ładuje już z drugiego miejsca. Ostatnią kubkę obornika. Nie bajonia, no ładuje gdzieś tak 9 minut. 8-9 minut. W porównaniu jak ostatnio byłem wozić u jednego gościa, ładował ładowarką, ładował 6 minut. Tutaj w porównaniu do ciągnika to dużej różnicy nie ma. Wiadomo też, jak operator jest dobry, to też robota fajnie idzie. No i widzicie, tutaj jak tura podnosi, to praktycznie na maksa jak ma do góry, to jest równa szpara co do, jak patrząc na kabinę i na turę jaka jest u góry, a jak u nas przy zatorze się podniesie do góry, to tak nie jest. I dlatego kurde nie mogę sięgnąć na ten rozrzutnik. Sami widzieliście na tym vlogu, jak woziłem obornik pod rzepak, że musiałem mieć te najazdy i kurde to była lipa robota. A tutaj kurde jak podniesie na maksa do góry, to praktycznie tur się przykleja do kabiny. Wiadomo, tutaj przy drodze troszkę trochę dalej sobie jeżdżę, żeby niepotrzebnie nie naświnić na drodze. Zobaczcie, jak tu ładnie grubo leży. Praktycznie ziemi nie ma widać. Strzelimy sobie nawrotkę. Bez zbędnego cofania. I lecimy dalej w drugą stronę. Myślę, że jeszcze na małe 2 godzinki zostało wywożenia i śmigam do domu. Dobra, półbieg niżej. Włączamy sobie posuw i ogień. I tak to jest, mordeczki. Robota za robotą. Wczoraj w domu ziemniaki przebieraliśmy. Jadalne we woreczki, a całe sadzeniaki i odpadowe, chore, szły na praktycznie całe na przyczepę do skarmienia dla byczków, bo na wiosnę będziemy sobie odnawiać sadzeniaki. I robota idzie, kurde.
No i co mordy, ja myślę, że będziemy kończyć sobie tego vloga. I zostało tam, mówię, no gdzieś na małe 2 godzinki chyba jeszcze wożenia. I też będę spadał do domu. No i co? Łapeczki w górę, komentarz mile widziany. Trzymajcie się, na razie, cześć.